Cześć, z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w moim ogrodzie. Moi drodzy, zaczynajmy. Dzisiaj powiemy o tym, co czeka dalej rynek Bitcoina. Również przypo-, przypomnę Wam o najbliższym live'ie ze mną oraz pokażę Wam, jak zarabiamy w takich niepewnych czasach na naszym forum. Zaczynajmy, moi drodzy, i pamiętajcie proszę, że te informacje nie są to rekomendacje inwestycyjne. Pierwsza rzecz, najważniejsza, co się wydarzyło od wczoraj. Wczoraj była analiza a propos lokalnego ruchu i też globalnego spojrzenia, jeżeli chodzi o rynek Bitcoina. Zobaczcie, że dołek oznaczaliśmy tutaj na granicy dziewiętnastu tysięcy, dziewiętnaście tysięcy sto osiemdziesiąt jako ważna strefa, gdzie cena może gdzieś się zatrzymywać. Co się dzisiaj wydarzyło? Cena spadła i zatrzymała się lokalnie przy dwudziestu tysiącach dziewięciuset, czyli bardzo blisko tego targetu dziewiętnaście z hakiem. Co się może wydarzyć dalej? Moi drodzy, dalej po tym aktualnym spadku, jak widzimy, cena powoli się zatrzymuje. Patrząc też na sytuacje, w których Bitcoin po pokonaniu połowy odległości między halvingami, to zobaczcie również proszę, że ta cena faktycznie często się po prostu zatrzymywała po właśnie tych spadkach. Zobaczcie proszę, te spadki za każdym razem pomiędzy halvingami w połowie odległości następowały i faktycznie potem rozpoczynała się dalej konsolidacja, czyli ruch góra, dół, góra, dół między dwoma konkretnymi po prostu poziomami, a dopiero dalej był trend wzrostowy. I też o tym chcę Wam powiedzieć i na to Was, moi drodzy, wyczulić, żebyście pamiętali, że teraz jakikolwiek ruch do góry, załóżmy po, z powrotem do pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu tysięcy, on nie będzie dynamiczną hossą, która potrwa, potrwa jeden czy dwa dni, tylko cena najprawdopodobniej wejdzie w trend boczny, czyli będzie ruch bokiem, góra, dół, góra, dół, gdzie takie zjawisko na rynku najczęściej jest to właśnie konsolidacja, w której dochodzi do największych transakcji na rynku, czyli duży kapitał wchodzi na rynek. Też pamiętajcie, moi drodzy, że to nagranie jest kontynuacją dwóch nagrań poprzednich. Wybaczcie, tutaj coś, coś z drzewa spadło. Taki urok nagrywania właśnie na powietrzu. I moi drodzy, teraz tak, jeżeli chodzi o sygnał, kiedy ten Bitcoin faktycznie może odreagować, to pierwszym krokiem może być postawienie tezy, no skoro te halvingi mają takie znaczenie, skoro cena faktycznie odbija gdzieś tutaj po przekroczeniu, przekroczeniu połowy odległości między halvingami, to to jest nasza teza. Trzeba też znaleźć elementy, które to potwierdzą. Jednym z elementów, który właśnie potwierdzi to, że na przykład cena Bitcoina właśnie teraz może odreagować, czyli wzrosnąć, to będzie to, gdy cena pokona tendencję koloru białego. Pamiętacie, w okolicach dwudziestego piątego Tutaj w okolicach, przepraszam, tutaj przed tymi spadkami mówiliśmy o tym, że nie ma sygnału wzrostowego. To była analiza, o ile dobrze pamiętam, z ósmego czerwca. I faktycznie ta, ta tendencja nie została wybita i cena spadła jeszcze niżej. A teraz zobacz, za każdym razem cena wybijała tendencję i dopiero wtedy rozpoczął się ruch wzrostowy, jeżeli chodzi o, o rynek Bitcoina, a teraz ta tendencja nie jest wybita, stąd też w tym momencie czekamy na wybicie tej tendencji, aby nasza teza, która mówi o tym, że cena Bitcoina będzie powoli się po pierwsze zatrzymywała, a po drugie będzie wzrost, a po prostu ta teza miała po prostu większą możliwą sprawdzalność. Stąd też czekamy na wybicie tendencji, bo to będzie konkretna informacja, informacja na temat tego, że cena Bitcoina w tym trendzie spadkowym może zacząć odreagowywać. Ponieważ w każdym spadku coś tą cenę trzyma. I często ludzie wróżą z fusów, czekają bądź liczą na to, że Bitcoin wskoczy jednym ruchem do tysiąca, przepraszam, do miliona dolarów, a tak nie jest. Ponieważ jeżeli cena spada, to coś, to, coś tą cenę trzyma na te spadki. Jakaś powtarzalność, która wynika z tego, że osiemdziesiąt procent kapitału na rynkach jest po prostu to kapitał zautomatyzowany. I zobaczcie, że tutaj ten spadek jest trzymany w najprostszy możliwy sposób do zauważenia i zobrazowania właśnie przez tendencję, czyli kąt, pod którym cena reaguje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz, jeżeli cena cały czas odbija się pod pewnym kątem, to widzimy, że najprościej tłumacząc, zlecenia są tak rozkładane, aby ten spadek po prostu był. Jeżeli cena wybije tą tendencję, to może być to dla nas fajny znak, ciekawe miejsce pod to, że cena OK może teraz odreagować. Oczywiście ja na bieżąco będę dla Was też aktualizował to, o czym mówię, żebyście wiedzieli, co się może dziać. Tak jak ósmego czerwca mówiliśmy o tym, że do, do wzrostów potrzebne jest wybicie tendencji, bez tego nie ma mowy dalej spadki i faktycznie wybicia nie było, nie było tego potwierdzenia, spadki dalej się po prostu kontynuowały. A teraz w tym momencie jesteśmy w ważnej strefie, gdzie potwierdzeniem na tezę, że cena możliwe, że będzie odbijać, będzie właśnie wybicie tej tendencji. Nie martwcie się, będę oczywiście dla Was to wszystko aktualizował. Też, moi drodzy, przypominam, że już dwudziestego czerwca, czyli w sumie za sześć dni, w poniedziałek o dwudziestej będzie ze mną live. Tam pokażę Wam więcej elementów, które pokazują i pozwalają przewidzieć, co cena ma zrobić i jak na tym też oczywiście zarobić, bo głównie o to chodzi. Link do zapisów na tego live'a jest pod tym filmem. Kliknij, zostaw swoje imię, e-mail, zapisz się, kliknij właśnie tutaj i po prostu słyszymy się na tym live'ie. I moi drodzy, też pytacie nas, skoro są te spadki, to wiele inwestorów traci i tak dalej. Pierwsza rzecz, jeżeli ktoś posiada tylko kryptowaluty, z których nie wychodzi, które trzyma w nieskończoność, to faktycznie, jeżeli ceny krypto spadają, to jakąś stratę ta osoba może mieć. Ale Zgodnie ze sztuką inwestowania trzeba mieć kapitał, który jest zdywersyfikowany. Czyli to oznacza, że ten kapitał jest podzielony w kilka różnych miejsc, gdzie handlujemy, albo gdzie ten kapitał po prostu trzyma swoją wartość, bądź ją zwiększa, czy też zmniejsza. My również, poza tym, że typowo holdingowo, czyli poza skupowaniem krypto, też handlujemy. I zobacz teraz, jak to wygląda na naszym forum. Co z tego, że ceny spadają? Poza Bitcoinem są też inne rynki, gdzie aktualny moment może też wiele osób nauczy tego, aby dbać o swój kapitał, aby go rozdzielać, czyli aby dywersyfikować kapitał, czy też aby uczyć się handlowania na innych rynkach, czy złota, czy srebra, czy DAX-a, czy indeksów, bo tam na krótkich ruchach można też zrobić kilka, kilkadziesiąt procent. Zresztą z dzisiaj, z czternastego czerwca, świeżutki screen dla Ciebie. Zobacz proszę, jak my to robimy. Tutaj widzisz jeden ze screenów, rozgrywki dziesiąta edycja, jest to dziesiąta edycja naszego forum. Dzisiaj czternastego czerwca o godzinie dziesiątej siedem była analiza, następnie zobaczcie tutaj ambasador Dominik, który też prowadzi live tradingi na naszym forum. Zobacz, że udostępnił analizę, inne osoby mogły też to skopiować, przykładowo Marcin plus sto trzydzieści trzy złote, dalej to oczywiście była kolejna z transakcji, dalej Marcin też napisał godzina pracy dzisiaj i trzysta czterdzieści złotych złapane, ok, zysk zaksięgowany, a teraz rzecz jeszcze ważniejsza. Uciekam od wykresów dzisiaj, wystarczy, swoje zabrałem. I też to jest cenne, że wychodzenie z rynku też daje taki komfort, że nie musicie w ogóle przejmować się tym, co się dzieje dalej, bo wasze pieniądze są poza rynkiem. Jaki to był rynek? Rynek niemieckiego indeksu. I zobacz, to jest prawdziwa wolność, że możesz sobie siedzieć w lesie, patrzeć na ptaki czy na cokolwiek innego i po prostu korzystać z rynku w sposób bezpieczny, jeżeli oczywiście tego się nauczysz, ale też po to są te analizy zawsze udostępniane, żebyście mogli sobie z nich korzystać. Zobaczmy też, co się dało, działo dalej. Spójrz proszę, ktoś w jeden dzień zarobi kilkaset złotych, czy można zarabiać tylko większe kwoty? Jasne, ale też można oczywiście zarabiać mniejsze. Załóżmy tutaj od jednego z użytkowników, ok, trzydzieści złotych wzięte, wzięte, Dominik, ok, ja trzydzieści dolarów, potem dalej dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt i jak widzisz, też inne osoby oczywiście z tego korzystają. O to właśnie chodzi i po to Wam to pokazuję, żebyście zobaczyli, moi drodzy, że to, że jest jakiś kryzys, to, że są wahania cenowe, nie musi oznaczać, że coś złego komuś będzie się działo, bo chodzi tylko o posiadanie umiejętności, które można wykorzystać w każdej po prostu sytuacji. A każda sytuacja równa się ruch na rynku, a ruchy na rynku są nam potrzebne, aby po prostu móc zarabiać. I tyle. Dobra, nie przedłużam, moi drodzy, jutro się słyszymy w aktualizacji. Link do live'a jest pod tym filmem. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Cześć!